Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym wam dzisiaj pokazać grę, grę, w którą ja osobiście grałem wiele, wiele czasu. <laughs> Piękne, piękne chwile. Gra ma już z dobre piętnaście lat. Nie chcę kłamać ile dokładnie, bo nie pamiętam, ale ta muzyka, ta grafika, nawet jak na tamte czasy dzisiaj wydaje się być dosyć klasyczną, niezależnie od tego, czy jesteśmy hardkorowcami, czy casualami, w Divine Divinity powinniśmy zagrać. Niesłusznie uważana za podróbkę Gothica, a tak naprawdę o wiele, wiele lepsza gra, gra z pasją, jakością i swego rodzaju zamiłowaniem do tej dziedziny. Ja proponuję, że zagramy sobie magiem.
A strong mind and a grasp of magic are all a man really needs to fight evil.
Ja osobiście przeszedłem tą grę wojownikiem, dlatego też teraz ciekawym za- zadaniem byłoby przejście tej gry jako mag.
I've seen an aged mage wither a mighty warrior with a simple word and a gesture. Such a mage will I be, using magic to remake the broken land.
No dobrze, zacznijmy. Wybierzemy sobie awatarek. Tutaj oczywiście mam napisy po polsku, natomiast gra jest po angielsku, ponieważ jest to spolszczenie gry, którą zakupiłem na Steamie. Dobrze. Wejdźmy sobie tutaj. Możemy sobie napisać imię. Ja napiszę dupa. Będzie śmiesznie. O, nie mogę napisać dupa. Mogę napisać dupa. Napisałem dupa. Będę się nazywał dupa. Dobrze. Chodzimy i już tutaj widać te mroczne zakamarki. Grafika, jak już wspominałem, jest naprawdę ładna. Możemy kraść złoto, więc będziemy je kraść. Mamy jakieś sandały z koziej pały. Ubierzmy je zatem. Jakiś potionek. No dobrze, zobaczmy, gdzie my się właściwie znajdujemy tym magiem. O, mamy nóż, weźmiemy nóż i pełna interakcja w zasadzie ze wszystkim. Nie wiem, po co mojemu magowi nóż, skoro i tak walczyć będzie raczej magią, tak mi się przynajmniej wydaje dokładnie, ale co tam, zobaczmy, gdzie jesteśmy. O, czekałem na twoje przebudzenie, jak się czujesz?
Ah, my friend, you're awake at last. How are you feeling?
Jak mogę się czuć? <laughs> Jestem, jestem w zasadzie nie wiem gdzie, w jakiejś piwnicy. Otwiera mi jakiś brodacz Joram. Jak mogę się czuć? Nie wiem. Kim jesteś właściwie?
My name is Joram. I'm one of the healers here. As to how you got here, well, it's an odd tale.
Mam na imię Joram.
Three days ago, while I was searching for some herbs on the edge of the forest, a small white cat drew my attention.
Jestem jednym z miejscowych uzdrowicieli. Co do twojego przybycia, to dziwna opowieść. Trzy dni temu, gdy szukałem rzadkich ziół na skraju lasu, moją uwagę zwrócił niewielki kotek.
I mean, it actually seemed to want me to go with it.
<laughs> Ohoho, zboczuszek.
I followed it cautiously and literally stumbled over your unconscious body.
Wyglądało na to, że chce, bym za nim poszedł. Zrobiłem to i prawie potknąłem się o twoje nieprzytomne ciało.
I immediately brought you back here.
Natychmiast przyniosłem cię tutaj. Sprzyjało ci szczęście, że ten kot się tobą zaopiekował jeszcze trochę i twoje zwłoki stałyby się karmą dla padlinożerców.
It was lucky for you that cat was watching out for your interests. A little longer, and you'd have been food for the cat.
No, być karmą dla padlinożerców to nie jest raczej szczyt moich marzeń, dlatego też w sumie cieszę się, że Joram mnie przygarnął w swoje opiekuńcze ramiona. Dziękuję, że ocaliłeś mi życie, jakie było, by nie było. Mam u ciebie dług wdzięczności, przyjacielu. Hmm, ciekawe, czy to oznacza, że moje życie było złe?
You're welcome.
Nie ma za co. Nie troskaj się, bez względu na to, jakie masz problemy.
And don't be glum, whatever your problems are.
Gdybym cię nie odnalazł, gdyby nie twoje szczęście i ten kot, twoje zwłoki zdążyłyby już ostygnąć.
If I hadn't found you when I did, with the help of good fortune <laughs> and a cat, you'd be stone dead by now.
My, uzdrowiciele, mamy takie przysłowie.
We healers have a saying, as long as you've breath, you've reason to be happy.
Póki życia, póty nadziei. Hmm, co to za miejsce?
You're in my house in Aleroth, a small community of healers.
Jesteś w moim domu w Aleroth, niewielkiej osadzie uzdrowicieli.
In normal times, this place would be bustling with activity, but things have been rather quiet due to the recent troubles.
W normalnych warunkach to miejsce tętni życiem, ale ostatnio jest tu dość cicho, w związku z kłopotami, jakie mamy. Hmm, ciekawe co to za kłopoty, o których wspomniałeś.
You mean apart from the orc bandits infesting the woods, and the fact that we've lost contact with the source?
Masz na myśli coś oprócz grasujących w lasach band orków i faktu, że straciliśmy kontakt ze źródłem?
Well, our leader, Mardanius by name, seems to have gone, how should I put it?
Cóż, nasz przywódca o imieniu Mordenus stał się, jakby to rzec, wygląda na to, że kompletnie oszalał.
Well, uh, <laughs> he seems to have gone as crazy as a loon.
Mordenus postradał zmysły. Tak.
Yes, that's the only way to put it. He's constantly raving about dark chambers and evil spirits, and he thinks everybody is a servant of the dark powers.
Chyba tak tylko można to nazwać. Wciąż wykrzykuje coś o mrocznych komnatach i złych duchach. I wydaje mu się, że wszyscy są sługusami złych mocy.
If I didn't know any better, I'd say he's been possessed by a demon.
Gdyby nie sądził, że to niemożliwe, powiedziałbym, że został opętany przez demona.
Of course, uh, that can't be true.
Oczywiście to nie może być prawda. Od wieków nikt nie został opętany.
Nobody has gone down with possession in, in centuries.
Wiecie co? Może ja nie będę czytał ich kwestii, przecież je widzicie, są napisane, a zresztą lektor po angielsku chyba nie jest już dzisiaj takim problemem. Pozwolę więc sobie tylko na swoje komentarze, a jeżeli będzie to jakiś duży problem, to w późniejszych wersjach mogę czytać. Od razu mówię, ja nie będę tej gry przechodził od tak, żeby jak najszybciej przejść, tylko postaram się raczej skupić na każdym jej etapie oddzielnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To w istocie dziwne. Czy mogę w jakiś sposób pomóc? Hm. Mroczne komnaty, złe duchy. Cóż, to brzmi, jakby demon siedział w jego głowie. Słuchaj, ja może spłacę mój dług, kładąc kres udręce tego staruszka. Nie, no nie będę go chyba zabijał. To w istocie dziwne.
That's good of you, my friend. And I don't want to sound rude, but we are, after all, professional healers. If we can't help him, I doubt a simple adventurer could do better. Then again, so far all our efforts at curing him have failed, and the man is in constant mental pain.
Dziwna choroba, dziwne metody.
Maybe strange illnesses must be cured by strange methods.
Czyżby jednak zachęcał mnie, żebym go zabił? No cóż, gdzie mogę znaleźć Mardynusa?
Follow the street outside my house, a little bit to the south, and then go west.
Ja wiem, że to mogło zabrzmieć, jakbym się spierdział.
His house is next to the old well.
Nie, to, to butelka z wodą. A nie to, co myślicie, zboczeńcy.
Okej, no to uważaj na siebie.
Uh, before you go, I couldn't carry your belongings with me when I brought you here. Feel free to take anything you find necessary from my house.
O, jakie to miłe.
<laughs> We healers believe in sharing what we have with the needy.
Dziękuję, przyjacielu.
Oh, you're very welcome. You can always repay me later <laughs> if you feel in my debt. Perhaps you should pay George a visit. He has a small shop and could provide you with some basic gear for a reasonable price. But I'm sure an adventurer like yourself will find ways of making enough money, even here in poor Aleroth.
No nie wiem, czy w biednym Aleroth znajdzie się miejsce na zarobienie kilku groszy. Okej, gdzie mieszka George?
He lives in the southeast of the village, near the gate.
Okej, wielkie dzięki, żegnaj. No i cóż my tu mamy? Otrzymujemy, otrzymujemy dziennik. W dzienniku wszystko jest jasno napisane. Zamykam więc dziennik. Wszystko wydaje się być całkowicie proste, jasne. No, zobaczymy, czy będzie takie w praktyce. Mam tutaj swoje umiejętności, mam ekwipunek. Mogę zobaczyć wszystko w zasadzie. No dobrze, najpierw wejdziemy sobie do dziennika. Zaznaczymy sobie na, na mapie, że to miejsce to jest dom Jorama. Wiem, że może się to wydawać głupie, ale w praktyce przydaje się dużo zaznaczać. Ja będę brał wszystko, co wlezie, bo jest to dosyć wartościowe,
I can't use that.
żeby właśnie przeglądać wszystkie takie miejsca i patrzeć, cóż by tu można było podwędzić. Nie bójmy się tego słowa. No ja na przykład znalazłem osiem sztuk złota. Jeżeli ktoś ma osiem sztuk złota, to chyba nie jest zbyt bogaty, ale lepiej mieć niż nie mieć. Jemu się i tak nie przyda. Uwielbiam takie zrzuty z dowcipami w tej grze. Właściciele się bardzo postarali. Drogi Joramie, wiem, że wciąż jestem ci winien pięćset sztuk złota, ale w tej chwili po prostu nie mogę spłacić mojego długu. No i tak to właśnie jest. Każdy oszust próbuje udawać, że to go nie stać, że to nie ma pieniędzy, a w praktyce wiadomo. Oho!
Mardanius, my poor old friend. What are you doing? What? Oh, oh, it's Shaloi. You're raving, Mardan. But Nemesis is near. We must be vigilant.
No pięknie. Ledwo wyszedłem i już kucstenka, proszę bardzo, cutscenka się mówi, nieważne. Chodźmy zobaczyć, tutaj w beczce coś jest, to sobie to zabiorę. A co tam? Osiem sztuk złota, zawsze się przyda. Każdy grosz jest na wagę złota, można tak chyba powiedzieć w takiej sytuacji.
Ktoś zostawił grabie pod domem. Właściciela nie ma, grabie moje. Idę dalej.
Mordanius, my friend, did you drink the herbal tea? Oh, look, here they come. Oh, dear me. Doom and destruction. What? You! Oh, no, no, it's me, Lanilor. I will not drink your foul brew, Theliran. Do you really think you can fool me? <laughs> No, Mordanius, no!
<laughs> No proszę, no i dziaduszek zamienił Lanilora w rzeźbę z lodu. Hmm, może mogę z nim pogadać? Mogę. Hej, proszę uwolnij mnie z tego lodowatego więzienia, zaraz to zamarznę. I to jest piękne. Kolejny dowcip w grze. Nie wiem, za kilka godzin zamieni się w ciekawą rzeźbę z lodu. <laughs> To jest to. Jak mogę ci pomóc? Tylko Mordenos potrafi rozproszyć takie potężne zaklęcie. No dobrze, zobaczę, co da się zrobić, żeby pomóc temu biedakowi. Uratuję elfa Lanilora. Muszę jakoś dostać się do domu. Do domu tego jegomościa, ale... No to może najpierw zaznaczę sobie też znowu na mapie, że jest to dom, że jest to dom tego właśnie Mordenusa. Dom Mordenusa. No trzeba sobie wszystko, wszystko widzicie zaznaczać. No taka jest już ta gra, taka jej przypadłość, a może właściwie taki jej urok. Tutaj mamy rzeźbę, wiem, że coś się dzieje z tą rzeźbą, ale to nieważne. Najpierw musimy iść tak, iść do George'a, więc ja sobie pójdę tutaj, może tu mieszka George.
You can't do that. I need the stuff right now. Look how my hands are shaking.
You didn't pay me for the last delivery, old man. From now on, it's gold on the barrelhead before you get your herbs. Understood?
Please, I'll pay you as soon as I get the money myself. I, I haven't had many customers because of the damned orc raiders in the woods, but I'll sell something soon, I promise.
George, don't waste my time. If you don't have the gold to pay me, you don't get your herbs. End of story.
Look, perhaps I'll tell my colleagues about your little secret, huh? You wouldn't like that now, would you? Please, just a little bunch on credit, I'm begging you.
Look at you, George. You're pathetic. Send for me if you get my money before the cold shakes get you.
<laughs> Na co się gapisz? Na ciebie się gapię. Masz ładny kapelusz. O, poszedł sobie. Całe szczęście, dopiero zacząłem, nie umiem jeszcze walczyć za dobrze. Hmm, no proszę, jakiego oszusta tutaj znaleźliśmy. No właśnie, to muszą być dla ciebie ważne towary, skoro się tak zdenerwowałeś. No wspaniale, zatem poznam zaraz próbkę tychże wspaniałości towarów wspaniałych tegoż, tegoż skrzata.
There it is, next to the table. Don't move it. It's very fragile.
Okej, wiem już jak wygląda. No to mogę spokojnie iść i jej szukać. No i tak też chyba, chyba uczynię. W takim razie ja pójdę szukać Darudane i wy razem ze mną, ale to już w następnym odcinku. Poznaliśmy już troszkę świata Aleroth. To jest najważniejsze.